Siemano, tutaj Filip, jestem teraz w domu rodzinnym. Za mną możecie zobaczyć ogród, w którym leży śnieg. O, więc biorę snowskate i myślę, że w ogródku ponagrywam po prostu jakieś rzeczy ze snowskate'em. Nie wiem jeszcze, co to będzie, także dowiecie się za chwilę. Dobra, dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest snowskate, ja mam tutaj takie dwie deski. Snowskate to jest deska przeznaczona na śnieg, żeby no, imitowała tak naprawdę deskorolkę. To wygląda trochę jak sam blat deskorolkowy, tylko on ma tutaj takie wyżłobienia. Ja mam takie dwa snowskate'y. No i ja na przykład ten kupiłem bardzo dawno, to jest plastikowy cały, ale też daje radę, a ten jest z drewna i ma fajniejszą tu powierzchnię, ale niestety ostatnio mi się zaczął tu odłamywać, więc nie wiem, ile dzisiaj na tym pojeżdżę. Z innych różnic, na górze zwykle mają taką piankę, trochę jak na fingerboardzie, tylko bardziej twarda. I mają bardziej podbity nose i tail niż typowa deska. Zobaczcie sobie, jaka jest różnica tutaj. Taki jest profil, to jest zwykła deska. Snowskate 1 i snowskate drugi. No i tyle. Idę do ogródka i będę kminić. Więcej śniegu. Jak pewnie możecie zauważyć, to jest dużo cięższe niż zwykła deskorolka. Ale mega frajdę sprawia, jak się coś faktycznie wyląduje. Jest! Liczy się? O tym mówiłem, było dotąd, teraz oderwała mi się kolejna część. Kurde. No przerąbane, no. A ten snowskate ma już naprawdę dużo, on ma 7 lat, kurczę, pewnie. Więc niby nic dziwnego, ale chcę chociaż tego backside'a wylądować.
Jest. Sketchy. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jest. Snowskate jest o tyle trudny, że trzeba wylądować idealnie na desce, bo jak ci będą wystawać albo palce, albo pięty, to z automatu zahaczasz o śnieg i się zatrzymujesz. Dokładnie też trzeba mieć dobrą rotację, bo jak trochę przekręcisz trik, no to już cię wcina. Dobra. Pokażę wam ze dwa triki na flacie. Jeden. No, niech będzie. Dobra, idę do innej części ogródka. Może spróbuję zrobić jakieś przeszkody ze śniegu. No nie. Kurwa. Serio? Jest! Jest! Już zacząłem tracić nadzieję. Ach. Boże. No jak patrzę na timer, pół godziny mi to zajęło. Jeden trik pół godziny, żeby flipa zrobić. Trochę żałosne.
Dobra, myślę, że to by było na tyle. No, myślałem, że zrobię trochę więcej, ale powiem wam, że te parę trików mnie naprawdę <laughs> wykończyło. No niemniej jakby jestem bardzo zadowolony, że ten kickflip wyszedł nawet. Właśnie muszę go zobaczyć, jeszcze go nie widziałem na nagraniu. Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał wam się filmik ze snowskate'em. Jeśli chcielibyście zobaczyć tego więcej, no to w miarę możliwości może coś bym dał radę nagrać, ale to musicie mi dać znać w komentarzach. Także zapraszam na moje social media, zapraszam na Facebooka, Instagrama oraz do subskrypcji mojego kanału. Elo!